Piszemy drugą zasadę dynamiki dla ruchu obrotowego koła zamachowego. Moment bezwładności razy przyspieszenie kątowe jest równy ten iloczyn momentowi siły. A następnie zauważmy, że koło zamachowe, hamując, zmniejsza swoją prędkość kątową od omega zero do zera. Piszemy równanie prędkości kątowej. Kątowa na końcu jest równa omega zero plus epsilon t, gdzie omega zero to prędkość kątowa na początku. Dwa prawa, które pozwolą nam znaleźć moment siły. Postępujemy tak. W pierwszym równaniu za omega w zero wstawiamy dwa pi f zero, czyli dwa pi razy częstotliwość koła na początku. Natomiast w drugim równaniu za moment bezwładności podstawiamy wzór na moment bezwładności walca pełnego. Masz go z lewej strony ekranu. Te dwa równania pozwolą nam znaleźć moment siły hamującej. Dwa równania i dwie niewiadome. Aby znaleźć moment siły, trzeba jeszcze określić przyspieszenie kątowe. Które to przyspieszenie kątowe weźmiemy z równania pierwszego. Mając przyspieszenie kątowe, wstawiamy je do równania na moment siły i znajdujemy, że jego wartość była równa około minus czternaście setnych newtona razy metr. Minus, bo jest to moment hamujący.